Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem sierpnia, czyli tak jak zawsze opowiem Wam o wszystkich książkach, które przeczytałam w sierpniu. Myślałam, że było ich dziewięć, tak powiedziałam na odcinku podcastu, natomiast okazuje się, że było ich jedenaście, jak teraz policzyłam, bo kilka nie miałam zaznaczonych na Goodreadsie. Niestety, ale już to nadrobiłam, naprawiłam to już. Tutaj mam mojego Goodreadsa, bo ja nie zapamiętam tego wszystkiego. Ok, zaczynamy od pierwszej książki, czyli Cały mój gniew Saby Tahir. To jest naprawdę świetna młodzieżówka, jedna z lepszych, jakie czytałam, jedna z tych bardziej wartościowych na pewno. W tej książce mamy dwie linie czasowe. W przeszłości poznajemy młodą dziewczynę Mishab, która wchodzi w to dorosłe życie, wychodzi za mąż i widzimy ciągłe zmiany i dość smutne wydarzenia, które doprowadzają nas do teraźniejszości, gdy Mishab już jest dorosłą kobietą i ma nastoletniego syna. Więc w przeszłości poznajemy jej losy i jej życie, natomiast w teraźniejszości skupiamy się na jej nastoletnim synu i jego przyjaciółce. To jest książka, gdzie mamy bardzo trudne momenty w życiu tych młodych osób, momenty, które, z którymi żadna młoda osoba nie powinna się mierzyć. Do tego mamy między innymi rasizm, który jest małą częścią tej książki, ale jest obecny ze względu na pochodzenie naszych głównych bohaterów. Mamy bardzo dużą stratę, żałobę, radzenie sobie z bardzo ciężkim momentem w życiu i, i ten taki moment, gdy chcesz podjąć decyzje, które mają wpłynąć na całe twoje życie późniejsze, na całe twoje dorosłe życie, natomiast nie masz do tego możliwości, nie masz przestrzeni na to, żeby te decyzje dla siebie podjąć, bo nie jesteś w stanie do końca żyć tylko dla siebie. Jest to bardzo ciężka książka, ale jest bardzo ładna. I pomimo tego, że jest przykra, to daje nadzieję i, i gdzieś tam jest to światełko w tunelu. Nie zrozumcie mnie źle, to też nie jest nic nadzwyczajnego w tym, w tych młodzieżówkach, które czytałam, natomiast nie zmienia to faktu, że to jest po prostu dobra młodzieżówka, która przedstawia dobre wartości, która um, pokazuje konsekwencje złych decyzji, ale też pokazuje, że da się wyjść z trudnych momentów w momencie, gdy już straciliście nadzieję. Więc tak, bardzo, bardzo Wam polecam. E, naprawdę dobra książka. I jest od czternastego roku życia. Kolejna książka będzie idealna na jesień. Pieśni żałobne dla umierających dziewcząt. Nawet okładka jest jesienna. Mamy tutaj duchy, mamy cmentarz. Nasza główna bohaterka, szesnastoletnia dziewczyna, mieszka wraz z ojcem właśnie przy cmentarzu. E, oni się tym cmentarzem zajmują. E, jej matka niestety tam e, spoczywa, ponieważ umarła przy porodzie. E, więc Winifred ma takie życie dość, um, można powiedzieć, takiej outsiderki. Ona bardzo dużo czasu na tym cmentarzu spędza. Jest dość wycofana, jest udawana, uznawana za dziwaczkę wśród rówieśników. No i coś się dzieje. Nie będę Wam zdradzać co, Ale jest to powiązane z duchami, jest to powiązane z tym cmentarzem i z pewnego rodzaju atrakcją turystyczną. I w środku tego wszystkiego jest właśnie Winifred. Ta książka jest bardzo lekka, w sensie ma poruszone ciężkie tematy, bo są tu między innymi tematy śmierci poruszane, tematy gdzieś tam pierwszej miłości, problemów, z jakimi zmagają się młodzi ludzie. Mamy też tutaj między innymi wspomniane zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, mamy też żałobę i mamy fajnie przedstawioną różnicę w tym, jak ze stratą bliskiej osoby radzi sobie młoda dziewczyna, a jak radzi sobie z tym jej ojciec. Ale wszystkie te tematy są tutaj omówione dość pobieżnie, w żaden wątek nie zagłębiamy się um, jakoś bardzo głęboko, więc uważam, że ta książka jest fajna dla młodych ludzi, dla młodych ludzi, którzy na przykład czytają młodzieżówki i chcieliby spróbować z jakąś lekką książką grozy, coś na e, właśnie ten jesienno-zimowy okres, to ta książka będzie fajna. Ale nie oczekiwałabym od niej nie wiadomo jak porywającej fabuły i jak bardzo rozwiniętego świata, bo to, to nie jest to. To jest książka, która była dla mnie czystą rozrywką i stała bardziej klimatem niż całą resztą. Następna książka to jest e, książka Miłość z serii Twisted. Um, to jest pierwszy tom tej serii. Ja planowałam nagrać film, gdzie czytam wszystkie tomy tej serii. Może dalej to zrobię. Może to zrobię. Słuchajcie, chyba to zrobię. Więc tutaj Wam tak bardzo pobieżnie powiem, o, co myślę o tym pierwszym tomie, bo wszystko będzie w tym filmie, tylko nie wiem, kiedy on się jeszcze pojawi, ale będzie. Um, tak, pierwszy tom. Poznajemy tutaj um, Aleksa Wolkowa <laughs> oraz naszą główną bohaterkę Avi, Evie, Avi. Nazwijmy ją Avi. Um, naszą główną bohaterkę, która ma starszego brata. No i ten starszy brat ma przyjaciela. Tego przyjaciela, Aleksa Wolkowa. Zacznijmy od faktu, że nasza główna bohaterka jest dorosła, ok? Jest dorosła. Jest dorosłą kobietą. Natomiast jej brat postanawia poprosić Aleksa, żeby się nią zaopiekował na czas jego nieobecności. To już mnie tak strasznie zirytowało, ale dobra. No i oczywiście, jak możecie się domyślić, widzimy rozwój relacji niedostępnego Aleksa i naszej szalonej głównej bohaterki, która oczywiście zawsze ma coś do powiedzenia, która sprzeciwia się gdzieś tam kontroli Aleksa. No i Aleks jest tym bezwzględnym, mającym tajemnicę, niedostępnym mężczyzną. No i później to się rozwija i dzieją się rzeczy dziwne. Dzieją się rzeczy takie mafijne, takie trochę kryminalne. Um, no ale głównie to jest romans, of course. I tak jak pierwsza połowa książki była okej. Jakby czułam taki po prostu vibe spoko romansu e, dla dorosłych, bo byli też dorośli bohaterowie. Natomiast w drugiej połowie podziały się strasznie hardkorowe rzeczy. Gdzieś tam niby się to zapowiadało. Zapowiadało się, to nie było tak, że to było tak, wiecie, randomowo wrzucone. Natomiast było Trochę tłumacz dla mnie, szczerze mówiąc. Nie wiem, nie porwała mnie ta druga część książki, w sensie druga połowa. <clears throat> Ale nie uważam, żeby to było coś złego. Chyba nie mam jakichś szczególnych przemyśleń na jej temat, szczerze mówiąc. Nie za wiele z niej pamiętam. To coś, o czymś to świadczy, co nie? Bo słuchałam ją z wielką uwagą, bo słuchaliśmy tego razem z moim chłopakiem w audiobooku, gdy jechaliśmy samochodem, więc jakby dużo uwagi jej poświęciłam, bo my o niej też rozmawialiśmy, w trakcie przerywaliśmy słuchanie, mieliśmy jakieś dyskusje, natomiast nie zapadła w mojej pamięci jakoś bardzo mocno. Więc tak, na razie to tyle, nic więcej nie będę Wam zdradzać i na pewno wezmę się za drugą część za niedługo. Następnie książka Nic tu nie jest prawdą. To jest thriller, thriller naprawdę świetny, chyba jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w tym miesiącu i chyba ogólnie z thrillerów to jest jeden z najlepszych thrillerów, jakie przeczytałam w tym roku. Czytałam go podczas maratonu naszego z Karolą na Książkowych Echach. Nie mam tej książki u siebie, bo brałam ją od Karoli, ale no powiem Wam, że naprawdę bawiłam się na tej książce świetnie. Najważniejsza rzecz, że to nie jest taki typowy thriller, bo to nie jest thriller, który stoi, wiecie, jakimiś nie wiadomo jak wciągającymi wydarzeniami, które cały czas trzymają Was w napięciu. Nie, ten thriller stoi bohaterami, ich psychiką i tym, dlaczego postępują tak, a nie inaczej. I bardziej właśnie zagłębiamy się w to, niż w jakieś hardkorowe wydarzenia. A ja w tym roku dowiedziałam się, że bardzo lubię takie thrillery. W sensie dowiedziałam się po prostu czytając je i, i zorientowałam się, że naprawdę mi się podobają. Nie mówię, że takie standardowe thrillery mi się nie podobają, bo też je uwielbiam. Natomiast w tych jest coś innego i coś takiego intrygującego. Bardzo lubię czytać o bohaterach e, i I o wiele bardziej wolę poznać bohaterów, niż mieć jakąś mega rozwiniętą fabułę, gdzie charakteru bohaterów nie czuję. Jeśli chodzi o fabułę, to mamy tutaj historię podcasterki, która poznaje kobietę, która urodziła się dokładnie tego samego dnia co ona, mają tyle samo lat i urodziły się nawet w tym samym miejscu, co jest trochę przerażające. No i właśnie ta kobieta, którą ona poznała, proponuje jej, żeby ta podcasterka przeprowadziła z nią wywiad, gdzie ona opowie o swoim życiu i o swoim związku, gdzie jest bardzo duża różnica wieku, jest to związek dość kontrowersyjny. No i jak możecie się domyślić, ta relacja się ich rozwija, coraz więcej rzeczy wychodzi na jaw, coraz więcej niepokojących faktów z życia tej, tej kobiety wychodzi na jaw i, i dzieją się rzeczy różne, nie będę zdradzać jakie. To, co mi się bardzo tu podobało, to są wstawki z ekranizacji tej historii na Netflixie. My tak naprawdę widzimy scenariusz serialu na podstawie tych wydarzeń, które, które, o których czytamy. Naprawdę świetna książka. Polecam. Następnie przeczytałam książkę W jednej chwili.
która miała sprawić, że będę płakać, że będę miała złamane serce, bo tak Karola też mi mówiła i ona też tak sama miała i płakała na różnych wydarzeniach. Natomiast czytając ją, nie czułam większych emocji. W, w sensie czułam irytację, to na pewno, postępowaniem niektórych bohaterów, natomiast jakoś takich większych emocji nie czułam. Tutaj mamy historię nastoletniej Finn, która wyjeżdża wraz z rodziną i, i przyjaciółmi na narty. Niestety jej życie się kończy dosłownie, to nie jest spoiler, to jest na początku, to jest w opisie i na tym się opiera cała historia. Finn ginie, ponieważ mają wypadek samochodowy i żyje jakby trochę między światami, w takim zawieszeniu. Ona widzi wszystko, co się dzieje, ona obserwuje swoich bliskich, natomiast oni już jej nie widzą. No i tak naprawdę oczami Finn widzimy wszystkie wydarzenia, które mają miejsce po tym wypadku, wydarzenia tragiczne. Ten wypadek wstrząsa wszystkimi dookoła, bo wychodzą na jaw różne emocje, różne uczucia, może też tajemnice skrywane. No i widzimy też bardzo złe zachowanie niektórych bohaterów. Widzimy też, jak, jak różnie ludzie reagują na stratę bliskiej osoby, jak różnie reagują na tą żałobę. Naprawdę książka jest bardzo smutna, bardzo ciężka i przygnębiająca. Natomiast, no tak jak mówię, nie odczuwałam większych emocji podczas czytania. Była wciągająca, była angażująca i, i była frustrująca. Przez to zachowanie bohaterów, którzy niekiedy zachowywali się po prostu dramatycznie, ale to było fajne w tej książce, ile ona emocji wywoływała właśnie takich negatywnych, ale nie ze względu na to, że była źle napisana, tylko ze względu na postępowanie po prostu ludzi. Tak jak mówię, wywołała we mnie emocje, tylko nie te, których <laughs> oczekiwałam. To nie jest nic złego, ale no była okej. Nie była niczym nadzwyczajnym, ale też nie była zła. Następna książka, moje wielkie rozczarowanie w tym miesiącu, czyli Bez skazy Elsie Silver. Po Done and Dusted byłam mega napalona na wątek rodeo, wątek kowbojski w książkach. Jest tego tutaj dużo, co było świetne. W trakcie nawet ogląd- w trakcie czytania tej książki oglądałam rodeo na telewizorze i było to... Wiedziałam, jak to wygląda, ale gdy to obejrzałam już tak naprawdę, poświęcając temu uwagę, to to jest straszne. Więc tak, byłam mega, mega wciągnięta w ten klimat i, i żyłam tym przez chwilę, gdy czytałam tę książkę. I pierwsza połowa była fajna, natomiast w drugiej podziały się <laughs> rzeczy romantyczne, które mi nie spasowały. Nasza główna bohaterka, absolwentka studiów prawniczych, świeżo upieczona, zaczyna pracować u swojego ojca. Jej ojciec jest agentem pewnego gwiazdora rodeo, który ma problemy medialne przez to, że ma niewyparzony język. No i nasza główna bohaterka dostaje zadanie życia, ma być niego, jego niańką. Przyjeżdża do jego domu rodzinnego, poznaje jego ojca, jego brata, no i tam zostaje, żeby go niańczyć, żeby trochę jego wizerunek e, gdzieś tam oczyścić z tych, tych wszystkich złych e, rzeczy, które wokół niego krążą, żeby trochę go przyhamować, żeby nic nie zrobił złego.
Żeby nic złego nie powiedział, żeby nie było żadnych skandali, więc jakby niańczy dorosłego chłopa. Okej? Ona jest bardzo fajną bohaterką. Widać, że jest taka, wiecie, uśmiechnięta, ale z drugiej strony zawsze ma coś do powiedzenia, e, trochę pyskata, e, trochę żartobliwa. Natomiast Reed, on był Reed, prawda? Reed. Reed jest takim trochę gburowatym chłopem. E, widać, że skrywa w sobie dużo emocji, dużo bólu. Em, I nasza główna bohaterka gdzieś tam próbuje przebić się przez jego skorupę. Reed jej na początku nie dopuszcza, jak możecie się domyślać. Mamy rozwój ich relacji, więc nie będę Wam mówić, co tu się dzieje, ale domyślamy się, co się dzieje. To, co mi się też podobało, to jakby spojrzenie trochę na Reeda jako na sportowca, który ma kontuzję, który nie chce rezygnować z rywalizacji i nie idzie do lekarza pomimo tego, że ma kontuzję. I to jest przedstawione jako coś złego, bo, bo, bo on jakby ukrywa to wszystko przed swoimi bliskimi, ale są osoby, które o tym wiedzą, które próbują mu jakoś pomóc. Jakby fajnie została przedstawiona jego dusza sportowca, który już nie widzi życia poza tym sportem, który się tylko czuje sobą, będąc na byku. Um, więc to jest okej, ale w momencie, gdy wchodzi ten taki już wątek romantyczny dosłowny, gdy są sceny erotyczne, gdy już ze sobą rozmawiają w taki romantyczno-erotyczny sposób, to mi się straszliwie nie podobało. To było tak cringe'owe, to było tak... Och, nie! I, i to mi zniszczyło całą książkę. Tak bardzo mi się to nie podobało, że odbiór całej książki mi się zmienił. I, i po prostu, no nie. Następna książka to Sezon na truskawki Marty Dzido. To jest moja pierwsza książka tej autorki i na pewno nie ostatnia. Na pewno też to nie jest książka dla każdego. To jest książka dość, um, no taka wyzywająca, dość dosłowna i intymna bardzo. Mamy tutaj różne opowiadania skupiające się na kobietach, na ich seksualności, na podejściu mężczyzn do kobiet, na związkach um, mężczyzny z kobietą, kobiety z kobietą. Mamy tutaj różne związki, różne relacje, różne przyjaźnie, no i też różne spojrzenia na seksualność, na intymność, na życie erotyczne. Um, Są to bardzo dziwne opowiadania. To są opowiadania, które skupiają się na właśnie tych rzeczach, których powiedziałam. My tu nie znamy za bardzo imion bohaterów, my tu nie mamy konkretnej fabuły. To jest takie po prostu krążenie wokół tego tematu. Nie, tak jak mówię, to nie jest dla każdego, na pewno. Niektóre osoby się przy tym wynudzą, niektóre osoby nie zobaczą w tym sensu większego. Dla niektórych będzie ta książka zbyt taka dosłowna i wyzywająca, natomiast mnie to kupiło i mi się podobało. Nie mówię, że to będzie coś nadzwyczajnego e, i że nie wiem, dowiedziałam się tu czegoś, czego nie wiedziałam. Nie, to nie jest ten typ książki. To jest książka, która w bardzo, um, uważam, trafny sposób opisuje właśnie tą intymność, seksualność w młodym wieku, w starszym wieku. Jeżeli już jakieś rzeczy z tego przeszliście, to myślę, że z wieloma rzeczami możecie się tutaj utożsamić. Ale to jest zdecydowanie książka dla dorosłego, dojrzałego czytelnika, to na pewno. Teraz thriller. Zatoka surferów. Słuchajcie, to jest książka idealna na wakacje, bo mamy tutaj surfing, mamy tutaj zabójcze fale, mamy tutaj grupkę znajomych i naszą główną bohaterkę.
która dowiaduje się, że jej przyjaciółka się zaręczyła, więc postanawia do niej polecieć i trochę jakby ją uratować z tego związku, bo zdarzyło się to dość nagle. I w momencie, gdy jest u tej przyjaciółki, okazuje się, że mają oni wyjazd. Wyjazd ze swoimi przyjaciółmi do pewnego miejsca na odludziu, gdzie skupiają się tylko i wyłącznie na swojej największej pasji, czyli surfingu. Walczą o każdą falę i, i po prostu tym żyją przez ten czas. No i zostaje oczywiście naszej głównej bohaterce zaproponowany ten wyjazd, żeby pojechała z nimi. Ona niezbyt chętnie się zgadza. Natomiast surfing kiedyś był jej pasją. Po pewnych tragicznych wydarzeniach postanowiła odłożyć deskę i nie wchodzić już do wody. No ale wiadomo, że ludzie potrafią być przekonujący, no i fale również ją mogą do tego przekonać, do powrotu. Gdy już zjawia się na miejscu, to oczywiście jest tą jedyną nową osobą w grupie. Wszyscy gdzieś tam mają ze sobą jakieś powiązania, mają sekrety, mają niepisane umowy, niewypowiedzianych dużo jest słów, ale one gdzieś tam są cały czas w powietrzu. Jest dziwna, duszna atmosfera. No i nasza główna bohaterka zaczyna drążyć, robić coś, czego nie powinna robić, um, zaczyna szukać odpowiedzi na różne zastanawiające ją pytania i kwestie, co nie podoba się niektórym bohaterom. Um, Dochodzi do tragicznych wydarzeń, które zapoczątkowują jeszcze więcej tragicznych wydarzeń. Jeśli chodzi o, o jakby moje zaangażowanie w historię, to było od pierwszych stron. Ja nie potrzebowałam się w nią wkręcić, bo ja dosłownie byłam od samego początku zaangażowana. I pomimo tego, że w pierwszej połowie tej książki nie ma za dużo tych thrillerowych wydarzeń, to i tak to napięcie, zaangażowanie i niepewność moja em, były budowane cały czas, co mi się bardzo podobało. W drugiej połowie oczywiście dzieje się o wiele więcej. Em, Chyba jestem fanką jednak tej pierwszej połowy, gdzie bardziej się wkręcałam dopiero w tę całą historię. Nie wiem, było to jakieś takie fajne i angażujące. Nie mówię, że druga połowa mi się nie podobała, ale zdecydowanie były tam o wiele bardziej hardkorowe wydarzenia i czasami może nawet panował lekki chaos. Ale tak, na wakacje czy na właśnie jesienny wieczór, gdzie chcecie trochę wrócić do tego lata, do tego ciepła i wody, to ta książka będzie bardzo dobra. Następnie przeczytałam książkę Wakacje pod morzem Marty Bijan, natomiast nic Wam nie będę tutaj o niej zdradzać, bo omawiamy ją z Karolą w um, odcinku podcastu, Książkowe Echa naszego podcastu. Ten odcinek będzie opublikowany szesnastego września, nie wiem, czy już jest po szesnastego września, czy przed, gdy to oglądacie, natomiast tam usłyszycie moją opinię i tam zapraszam, tu nie chcę Wam nic zdradzać, bo to była po prostu książka miesiąca w naszym podcaście na sierpień i, i, i tak, tam usłyszycie moją opinię. Dobrze, Bobrze, dwie ostatnie książki, które mi się bardzo podobały. Listonoszka z Apulii totalnie skradła moje serce. Trąbię Wam o tej książce wszędzie. Dałam jej cztery gwiazdki, co się nieczęsto zdarza u mnie, jeśli chodzi o takie obyczajowe historie. Natomiast nie wiem, czemu aż tak mnie urzekła. Chyba przeczytałam ją w idealnym momencie i idealnie gdzieś tam wpasowała się w to, co ja lubię, bo mamy tutaj Włochy, dwudziesty wiek. Nasza główna bohaterka wraz ze swoim mężem przyjeżdżają do jego rodzinnych stron we Włoszech właśnie. Tam zaczynają to codzienne życie z jego bratem, żoną tego brata, znajomymi, sąsiadami, bo to jest takie małe miasteczko. I Tak naprawdę mamy tutaj wydarzenia sprzed wojny, trzydziesty któryś rok dwudziestego wieku i pierwsza część tej książki chyba kończy się przed samą wojną, natomiast kolejna zaczyna się po wojnie już, więc nie mamy stricte tych wydarzeń wojennych, ale widzimy wpływ wojny na ich życie potem. E, więc to jest fajne. I tak naprawdę mamy tutaj taką bardzo powolną i piękną historię tej rodziny, e, z pokolenia na pokolenie tak naprawdę i tego małego miasteczka, e, gdzie nasza główna bohaterka się zjawia. Jest to kobieta, która stawia na swoim. To jest kobieta, która nie boi się podjąć pracy, która nie przystoi kobiecie. Nie mówię tutaj o, o, o wiecie, jakiejś takiej źle postrzeganej pracy, tylko tytułowej listonoszki. Listonoszem powinien być w tamtych czasach mężczyzna, nie kobieta, a ona zaczyna starać się o pracę listonoszki. Czy jej się to udaje, czy nie, to nie będę wam mówić, nie będę wam zdradzać, ale to nie jest książka, która stoi jakimiś, wiecie, porywającymi wydarzeniami. To jest książka, która stoi życiowymi wydarzeniami, która stoi wartościami, którymi kierujemy się w życiu, e, która stoi miłością, tą przyjacielską, tą romantyczną, tą niespełnioną, która stoi rodziną, relacjami w rodzinie. To jest książka taka totalnie życiowa, powolna, spokojna, dramatyczna niekiedy, smutna, radosna. To jest wszystko, co jest właśnie w naszych życiach i to jest piękne, ja uwielbiam takie historie. Dlatego ta mnie też tak urzekła. Bardzo mi się podobała. Nie wiem, czy Wam się też spodoba, taką mam nadzieję, ale, ale po prostu we mnie jakoś bardzo uderzyła. I ostatnia książka to romans Hate Mail. Um, tak, to jest książka, która też mi się podobała, chociaż widziałam naprawdę dość sporo negatywnych opinii na jej temat później na Goodreadsie, jak tak wchodziłam. Ile ona w ogóle ma, jaką ona ma ocenę? Bo ja jej dałam trzy kropka osiem gwiazdki, co jest u mnie bardzo dużo, <clears throat> szczególnie jak na romans. Ale widzę na przykład, że Anna bestsellerka dała jej D N F, Kat vloguje dała jej jedną gwiazdkę. Hm. Nie wiem, ale mi się podobała. Ja się naprawdę dobrze bawiłam. Słuchajcie, ja już tracę głos. Duszę się. Mój kaszel nie przeszedł, jakby ktoś się zastanawiał. Dobra, kończmy ten odcinek, zanim ja tutaj po prostu padnę. W Hate Mail poznajemy Naomi, naszą główną bohaterkę, która już teraz jest dorosłą kobietą, natomiast kiedyś, gdy była dzieckiem, em, korespondowała z Luke'iem. Luka nigdy w życiu na żywo nie poznała, natomiast poznała go poprzez listy, ponieważ w szkole był taki projekt, że mieli oni wymieniać listy z obcymi osobami z innej szkoły, czy tam z innego miasta, z innego stanu.
No nieważne. No i tak korespondowali ze sobą od piątej klasy. No i my mamy wgląd w te listy.
Gdy ich relacja dopiero gdzieś tam się y, zaczynała kształtować. No i mamy też wydarzenia z teraz, gdy nie mają kontaktu, ale dzieje się pewna rzecz, przez którą Naomi chce odnaleźć Luka. W międzyczasie mm, poznaje ona swojego przystojnego sąsiada, który, z którym zaczyna e, budować też jakąś relację, ale nie rezygnując z odnalezienia Luka, więc niekiedy nie postępuje najlepiej. No i my cały czas gdzieś tam e, mamy tę historię przeplataną właśnie tymi listami z przeszłości, dzięki czemu mamy lepsze wyobrażenie właśnie o tym, jak ta relacja jej i Luka wyglądała. Bo to było takie, to nie były miłe listy, oni zaczęli pisać po prostu obrażając się i będąc dla siebie naprawdę niemiłymi. Natomiast to były, wiecie, takie dziecięce przekomarzanki, które później przerodziły się w jakąś taką poważniejszą trochę relację, bo oni też sami byli starsi. Widzimy też to, jak ciężko Luke miał w życiu, co się u niego podziało. Ta część naprawdę mnie wzruszyła i, i gdzieś tam dotknęła. No i różne rzeczy się tam później dzieją. Czy się domyśliłam zakończenia? W pewnym momencie podejrzewałam to, ale i tak mi się to podobało, pomimo tego, że jakby no każdy się domyśli praktycznie tego, co tam się dzieje. Ale nie zmienia to faktu, że, że było to fajne. I dobrze się bawiłam, po prostu ta książka mi dała bardzo dużo radości. Było mało jakichś takich cringe'owych momentów, było mało scen erotycznych. Tutaj bardziej się skupialiśmy po prostu na ich relacji, na rozwoju ich relacji, na przeszłości, przyszłości i, i na codzienności. I to było strasznie... Widzicie, jak mi się cieszy po prostu buzia, jak ja o niej mówię? Bardzo mnie urzekła ta książka. I ja też bardzo lubię motyw listów w książkach, em, tylko żeby tych listów nie było za dużo. I tutaj właśnie była idealna ich ilość. Naprawdę podobała mi się. Dobrze się bawiłam. Dobrze, słuchajcie, to są chyba wszystkie książki, które przeczytałam w sierpniu. Jak widzicie, e, było fajnie. Dobrze się bawiłam przy wielu z nich. Było, było tam jakieś rozczarowanie, ale nie było ich wiele. Więc tak, cieszę się, cieszę się z tego miesiąca. Natomiast teraz już wchodzę w inną erę książkową, ponieważ już od pierwszego września jestem jesieniarą. Więc teraz już mam ochotę na kompletnie inne książki, jak zawsze. I mam nadzieję, że, że uda mi się jakieś fajne we wrześniu też przeczytać. Dajcie mi koniecznie znać, co wy przeczytaliście w sierpniu, jaka była najlepsza książka, jaka była najgorsza. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!